Siemanko. Dzisiaj nietypowo, bo kupiłem sobie magnes neodymowy. 140 kg udźwigu, linka 180, znaczy w idealnych warunkach, liczę na połowę. No i co? Jestem nad Motławą. Jak się okazało, tu jest przejście. Także pewnie spokoju nie będzie. Przeskakuję na sportówkę i zobaczę w ogóle, czy to dla mnie, bo się naoglądałem, jak chłopaki łowią. Stwierdziłem, kurde, tam 8 dych ze sznurem już kupię, zobaczę. No to co, widzimy się za chwilę przy pierwszym rzucie. No to co, do dzieła. Trzymam go w osobnej siatce, żeby nie zepsuł niczego. Na łapki jeszcze. Mam podgląd na ręce. Także muszę mniej więcej łapy wyciągać do przodu, żeby coś było widać. Myślę, że to będzie łatwiej rozhuśtać. Byle się do mostu nie przyczepię. Tak w ogóle to fajnie by było koniec liny trzymać. Rękawiczki już przemokły, bo to zwykły jakiś taki szajs. O! Jest panciur. Bombka wędkarska. To co? Siata jest, picie wyciągnę. Zbieramy, czyścimy. Jak na razie spoko to jest. Byle mi się nie urwie. Chociaż będę ciągnął na chama. Tu płytko to nawet się do wody wdupię, jak trzeba będzie. Co to jest, kuźwa? Rurka. Pełna błota, na razie na bok. <laughs> I teraz bardziej na prawo rzucimy. O. Dobra, jakiś rzut pod most. Nagrywam na szerokim. Na kamerze, mam nadzieję, że coś tam widać. Sama rdza.
To co się sypie z mostu. Czyli pod mostem nie bardzo. Walimy tam, po wędkarskie. Kurwa. Obuta. Jakiś wędkarz tam przyjechał, ale pojechał dalej. Lampił się. O. Dobra, jeszcze z 5 rzutów nic nie będzie, to zmieniam miejscówę. Ta rzeka jest długa, choć mała. Nie chciałem iść na martwą Wisłę, bo kuźwa za głęboka, mi się wydaje. Przyszła pora na drugą miejscówkę. Ja już w krótkim rękawku. Ale dalej w centrum nie jadę, tam już tak już widać co nieco. Tu jak widzicie autobusy jeżdżą. Dynda mi się ta kamera, ale tu jest fajny plac, to spróbujemy. No co, lecimy z tematem. A tu co? No. U, kurwa i wiszę. Strasznie dużo kamieni. Niedobry grunt. No po kamieniach ciągnę. Kuźwa. Ale miejscówki wybrałem. Dobra, uciekam stąd. Za twarde dno. Co chwilę coś mi zaczepia. Wiecie, tam po mule to się przeciągnie, ale jak się w takie coś zahaczę, to nic nie pomoże, idę tam dalej. Co się okazało? Tu po lewej miejscówka, ale tam też beton. Zobaczymy tutaj. Już powoli tracę wiarę. Trzeba będzie bardziej dalej pojechać w jakąś dzicz. No i tu można ciągnąć. Tak mi się wydaje, chociaż też coś twardawo idzie. Tak czuć jak się to obija o te kamienie. O! Już wiem, czemu mi ryło. Taki fancior.
Tam dalej jest fajnie, tu przy brzegu to już jest straszna lipa. Mniej więcej tak, pewnie tam gdzie jest głębokość, to nie ma nic. A tutaj jest znowu beton, beton. Nie podoba mi się to strasznie. Takie schody betonowe, ja po tych schodach się muszę wspinać. Tak to mniej więcej, no bardzo dobrze to czuć. Mniej więcej bardzo dobrze czuć. Powiedział, kurwa, co wiedział, nie? Teraz będzie historyczny. Zaś but. No i co no? Ja już się z wami żegnam. Z tego testowego połowu. Chłopie, co się drzesz na tego psa? Kamienie, kamienie, kamienie i kamienie. Chociaż teraz tak choćby coś tam trzymało. Tak jakby coś tam trzymało. Puściło. Czy nie puściło? Puściło. A chuj. A nie, trzyma coś. Co my tu mamy? Kamień? Ciekawe, nie? Co to kuźwa jest? Czy to jakiś meteoryt, czy co? Waży tyle, co ten magnes. Nie wiem, co to jest, ale zabieram. Mam nadzieję, że widać. Dobra, to jeszcze jeden rzut, nie? Skoro coś wyleciało. Kamera wytarta. Zobaczymy. Gwóźdź programu. A skoro coś jest, to jeszcze raz. Aż będzie pusto. O, prawie liny brakło. To jest 25-metrowa linka. Trzeba będzie kupić z 50 co najmniej. Szczególnie, że jak będą głębsze wody, to wiecie. Znowu to. Ale ostre, szpikulec. I gałązka była. No to <laughs> nie chce mnie ta rzeka wypuścić. Ciekawe, nie? Tak nic, nic, a jak człowiek chce iść, to Nawet drona nie odpalam, ani drugiej kamery, bo za dużo ludzi, za bardzo przy centrum jestem. Tu miałem zamiar wbić, to już kiedyś, kiedyś tam. A nie od razu, na pierwszy dzień. Chyba coś siedzi, wiecie, bo idzie ciężko. To jest ze 3 razy ciężej niż zawsze. Coś tam siedzi. Jakiś zawiasik. Całkiem podobny do tego kamyka. Co tam się rozdepcyło, to nie wiem, czy jakiś statek, czy co. Jakaś łódź, bo tu motorówki podobno pływają. Śmieszny był. Tak nic nie było. Ostatni rzut. Nie wiem, który to już czwarty rzut, ostatni czy piąty. Póki haczyk pełny, to trzeba rzucać. No i fajne to, powiem wam. Jak na pierwszy raz muszę powiedzieć, że jest fun, bo nigdy nie wiesz, co wyciągniesz. I czy wyciągniesz. <laughs> Gwoździa zaliczyły go, no. A nie, jest kapselek. Warka Strong. No to jeszcze raz. Serio mi się przydał jakiś garaż, żeby to potem gdzieś wszystko wywalić. A tak to będę musiał do poniedziałku. Nie no, cały czas to będę woził w aucie. Aż się zbiera jakaś ilość porządna. Tylko takie mokre do auta nie bardzo, no ale nie mam wyboru. Tu mi w piwnicy ma miejsce jest, ale czy to warto nosić? Nie warto. Ale haczy. Strasznie. Za bardzo pod kątem prostym chyba, bo te kamienie tak się... Jest gwozdek jeszcze, no. Teraz by się ten długi rękaw przydał. Ale mam bebech, powiem wam, się spasłem. Ale już się nie... Za tym rzutem się nie spodziewam już niczego. Bo idzie tak samo jak ostatni.
No i co? Słowo się rzekło, nie? Zabieramy fanciory. Ten jest ciekawy. No, sam nie przyciąga, a przyciągany jest. No i podsumowanko. Bez szału, ale był fan. Jutro atak z samego rana i trochę dalej pojadę. Bardziej w dzicz niż tutaj przy mieście. Bo tam już widać stare miasto. Takie fanciory, no. Bombka, rurka, zawias, kamień. Kilka gwozdków już nie wyciągałem, kapsel. I tyle. <laughs> Myślę, że jak na pierwszy raz tragedii nie ma. Ważne, że się ruszyłem w ogóle z tym. Problem będzie ze schnięciem, ale myślę, że linkę będę brał do domu, żeby podeschła. Dzisiaj nie biorę, bo jutro znowu ruszam. A graty to niech w aucie schną, tam wrzucę takie te pochłaniacze wilgoci i tyle. No to co no. Jeszcze co najmniej 9 razy zobaczycie, jak łowię. A po 10 zadecyduję, czy jest to dla mnie, czy nie. Także widzimy się następnym razem. Sayonara.